Dzisiaj gramy w Saber Simulator. No, no, w tej grze chodzi, że mamy taki miecz, miecz świetny i po prostu przebijamy to. O, sprzedaję. U, dużo hajsu. A tu co jest? Aha. No, fajnie. Ale zazdro im. Oni mają te do, mocne miecze. I nie wiem, y, trade'ów nie mogę. O Jezu, taką klasę. O, zwierzak. Co tu jest? Jakbym miał Robux, to bym coś kupił, ale skórkami jest. Nie mam Robux. Bieda. Bieda mam. Nie? Ile? Panie, tyle koron na pewno nie zdobędę. Ile? O, on dużo daje. Uuu. A ja jej dalej mnie nie stać. Aha, będą dungeony. To fajnie. Ale zazdro, zazdro, zazdro. A, a tu można pety kupić. A tu na jednego mnie stać. O Jezu. I nic, i nic nie mam. No. Ten film... O, o Jezu. Jak wysoko skacze. Ten film nie będzie jakoś długo trwał. dziesięć minut. No, maksymalnie. I na YouTube'a go dam. Ale im zazdroszczę mózg. <laughs> Noob. No, ja też jestem noob. O, tu jest mój nick. Campej trzy tysiące dwadzieścia pięć. No. Może na bossa pójdę? On atakuje czy nie? Czy tylko go się bije, tak? O, go się bije. Uuu, korony dostaję. Będę mógł pety kupić. Dobra, nie chce mi się go bić. Ale im zazdroszczę. O. No, i nowy miecz. Dwa, dwa tysiące mogę teraz mieć pojemności. To bardzo dużo. O co tu chodzi? O, idę na to. I chcieli mnie. <gasps> Ła, ła, przepraszam. Nie chciałem. Ja nie widział. Ja nie chciał.
Mhm, okej. Bardzo dużo, jak widzę, z tego się zarabia. Zlecę tam po codzienną nagrodę. Ale, to, ale tamten był niemiły, że mnie pobił. Ile to daje? Ty, on mocny. U dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia cztery, jaki dziewięć? W łeb, w łeb się puknę. O, jak ja, taki noob. O, złoty. O, złoty królik. Oni na pewno mają jakieś tam mocne jajka. Dobra. Idę kupić lepszy miecz. No i mnie nie. I mnie nie stać. Bieda. No i mnie już stać. O, o. Wyposażyłem moje najlepsze. Mogę taki mam jakiś buble. <laughs> Uuu, dużo dostaję. Co ja tam dostałem z tego jajka? Nie wiem. O, fajnie. Krowa. To nie jest moje ogólne konto. Ja mam inne. I nie wiem, dam po prostu nick do mojego konta, abyście dodawali mnie. No. I tak se otwieram te jajka i otwieram. Void Dark Kinger Slayer. Ja P D D, jakim mocnym trzeba być. Ja. O, sowa. Ale im zazdro. Zazdro temu gościowi, który to ma. Aby chociażbym zdobył na tym koncie chociaż, nie wiem, dziesięć wyświetleń. Bo będę zadowolony. Aby nagle nie było jakiś M na przykład dwudziestu, jak będzie na przykład dwadzieścia wyświetleń, to ja nie wytrzymam.
Ze szczęścia. Będę po prostu was uwielbiał. Mm. Mm. O, już sześć minut to. A tak. Ile? Oha. Okej. Okej. O, a, a, u, dużo mam. Zeus. A on jest też dobry. Shiny Angel, Golden, Phantom. Ty, on mocny jest. Ten, ten jeszcze bardziej. Ile? Ile? O, kolejna klasa. Uceń, tak. U, kolejne. Co jest? Ty, ten? Ile? Nie no, z osiem dni muszę grać. Mhm, mhm. A ja tylko dwie. To może trochę przegiąłem. Ale może zbierz bo jest dobry. Ja, ja za bardzo to nie. Okej. O, o, siedemdziesiąt osiem tysięcy, jakie miliony. Golden! O, tak golden? Nie, zwykły. A. Aha. Okej. To daje więcej niż... Mhm. Jeden bilion. Kolejna klasa. Ła, jak mnie plecy bolą. No bo w sumie leżę na łóżku, a co mam robić? Gdzie? No. Się nie dziwię, czemu mnie plecy bolą. Co?
Mm. Okej. Ała. Aha, to tak? O nie. Nie wiem, tyle sobie. piętnaście milionów, dziesięć bilionów. Paladin. Okej. Ile? O, na widzowie, zostawcie lajki, komentarze, suby. Nara.